Cześć, nazywam się Wojtek i zapraszam Was na drugi odcinek serii EDU-klaster DziałaMy. O czym będziemy rozmawiali dzisiaj? Po pierwsze, opowiem Wam o face coachingu, czyli wymyślonej przeze mnie metody inspirowania ludzi przez internet. Po drugie, opowiem Wam o historii pewnej bardzo ważnej dla mnie rozmowy, która pozwala inaczej spojrzeć na edukację. Zapraszam, działamy! Zanim przejdziemy do meritum, chciałem Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować za Wasze reakcje, za Wasze uwagi, za Wasze informacje zwrotne, bo dzięki nim ten kanał może stać się trochę lepszy. A jak widzicie, trochę zmieniła się okolica. Postaram się ciut więcej się uśmiechać. Dzięki, Piotrek, za reakcję. Mam inną koszulę. Dzięki, Janusz, za tą sugestię. Nie spodziewałem się, że to może też mieć wpływ na Wasz odbiór. Darek, dzięki za to, co powiedziałeś o windsurfingu i o sporcie. Postaram się następny odcinek poświęcić właśnie temu, jak ma się edukacja do sportu. Przygotowałem sobie również notatki, którymi będę się dzisiaj posługiwał. Jak widzicie, Wasze komentarze naprawdę bardzo, bardzo mocno na mnie wpływają. Dziękuję za nie wszystkie jeszcze raz i zapraszam do komentowania również tego odcinka. Czym jest face coaching? Face coaching, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z Facebooka. Jest to metoda, którą postanowiłem zainspirować ludzi do myślenia, do refleksji poprzez bombardowanie ich setkami pytań. Co ciekawe, zadziałała. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Te pytania zadawałem, nie mając żadnego przeświadczenia o tym, co jest dobre lub co jest złe. Zadawałem te pytania, no właśnie, całkowicie starałem się wprowadzać jak najwięcej obiektywizmu. Po pierwsze dlatego, żeby zrozumieć, co kryje się za niektórymi działaniami, a po drugie, żeby też troszeczkę wydobyć pewne prawdziwe intencje stwierdzeń, które zostają wypowiadane. Po trzecie, wychodzę z takiego przeświadczenia, że każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, chce dobra dzieci, ma naprawdę bardzo, bardzo szlachetne cele.
I właśnie połączenie tych celi i dotarcie do tego, co leży faktycznie, jakie motywacje za naszym działaniem, no, mogą pozwolić nam wszystkim być lepszymi. I mi, i osobom, z którymi rozmawiałem. Na jakie tematy rozmawialiśmy? Rozmawialiśmy na temat tego, jakich nauczycieli lubią uczniowie i dlaczego. Rozmawialiśmy o tym, kim jest uczeń trójkowy, rozmawialiśmy o tym, co robią nam wszystkim oceny. Ile przynoszą dobra, ile przynoszą zła. I ten cały materiał starałem się opakować w pewną kulkę informacyjną i później publikowałem swoją refleksję na dany temat. Jeżeli będziecie chcieli, w opisie tego posta, w opisie tego filmiku, zawrę dla Was podsumowanie tych niektórych dyskusji, które przeprowadziliśmy. Do czego mnie doprowadziła ta zabawa w różnego rodzaju pytania? Ta zabawa doprowadziła mnie do tego, że stałem się rozpoznawalny na Facebooku jako prowokator, intrygator, jako osoba, która cały czas się czegoś czepia, zadaje pytania, te pytania denerwują. No, jakoś do tego trochę przywykłem. I pewnego razu w czasie dyskusji z jedną nauczycielką rozmawialiśmy, ścieraliśmy się naszymi różnymi poglądami, natomiast zaproponowałem jej pewien eksperyment. Eksperyment, w którym poproszę ją o to, żeby odpowiedziała mi na kilka pytań. Ale przy założeniu, że te pytania nie będą zmotywowane tym, żeby jej w jakiś sposób szpilkę wbić. Nie, nie. To miały być pytania całkowicie normalne, bo chciałem jak najlepiej zrozumieć to, w jaki sposób ona sama się uczy. Oczywiście, zanim rozpoczęliśmy taką dyskusję, nawiązałem z nią pewien kontrakt. Opowiedziałem całkowicie szczerze o moich intencjach, a moimi intencjami właśnie było to zrozumienie. Natomiast rozmowa, która wyniknęła z tego naszego krótkiego kontraktu, była niesamowita i refleksjami z tej rozmowy chciałem się z Wami dzisiaj podzielić. Czego dotyczyła? Rozmowa dotyczyła tego, w jaki sposób się uczymy. Ale żeby zacząć to w trochę inny sposób, Zadałem jej pytanie, no bo nie chodzi o to, w jaki sposób uczymy się pamięciowo konkretnych elementów, które nam są potrzebne. No nie. Podszedłem do tej rozmowy z trochę innej strony. Zadałem pytanie odnośnie tego, w czym czuję się dobra? Co jest tą rzeczą, która ją najbardziej kręci, w której czuje się naprawdę niezłą profesjonalistką. Żeby być jak najbardziej precyzyjnym, wezmę sobie kartkę, żeby przeczytać jej odpowiedzi, dlatego że one naprawdę mają duże znaczenie. No więc pani powiedziała tak. Według tego, co mówią uczniowie, dobre tłumaczenie, zaangażowanie, dobra atmosfera, a przy tym ład i porządek. Niektórzy mówią, że zbyt dużo wymagam, ale zawsze im powtarzam, że wierzę w ich możliwości. No i właśnie, w ramach tej odpowiedzi po pierwsze spójrzcie na to, jakiego rodzaju kompetencje zostały przez tą panią zauważone. Nie są to kompetencje typowo szkolne, ale są to bardziej kompetencje interpersonalne. Po pierwsze, żeby dobrze się uczyć, musimy zdać sobie sprawę z tego, gdzie jesteśmy dobrzy, gdzie leży nasz talent, nasza pasja. Kolejno postanowiłem podrążyć trochę temat i zapytać się, no dobra, no to skoro już wiemy, w czym jesteś dobra, no to powiedz mi, jak uczyłaś się tego dobrego tłumaczenia? No i co mi odpowiedziała? Nie uczyłam się, lubię to, co robię, interesuje mnie to, o czym mówię. No właśnie. Żeby nauka była skuteczna, musimy to lubić, musi nas to interesować, musi nas to pasjonować. Nie, nauka, nie ma wtedy nauki. Po prostu to jest coś naturalne absorbowanie, naturalne rozwijanie swoich kompetencji. Tak naprawdę nie czujemy tego, że my się uczymy, bo my po prostu stajemy się coraz lepsi, bo to jest tak fajne i to jest tak bardzo interesujące. Przejdźmy dalej. Okej, lubisz to, co robisz i zaczęłaś kombinować i testować, zastanawiać się, jak to robić. Czytać w różnych miejscach, tak? Też, ale przede wszystkim to kwestia wyczucia. Co do uczniów trafia, czego potrzebują. W niektórych klasach, grupach sprawdza się jedno, w innych drugie. Okej, czyli twoja nauka polegała na skupianiu się na tym, co myślą inni, na ludziach, na ich emocjach. Nie skupiałam, tylko obserwowałam. Może krócej. Tak, jeśli pojawił się problem, to starałem się szukać rozwiązania.
Doktor Marek Kaczmarzyk podczas wykładów, bardzo polecam, chociaż już teraz profesor, przepraszam, bardzo polecam posłuchanie jego wykładów, opowiadał właśnie o tym, co jest ważne do tego, żeby nauka następowała. Ważny jest czynnik ludzki. Ważne, żeby to, czego się uczymy, miało jakieś powiązanie z człowiekiem, z jego emocjami, żeby to na nas w jakiś sposób wpływało, żeby to nie była kolejna informacja, którą gdzieś tam musimy w tej na naszej półeczce sobie poustawiać, tylko żeby mieć pewne zakotwiczenie tej informacji. Jeżeli to coś dotyczy człowieka, zaczyna być coraz bardziej interesujące. Szczególnie jeżeli ta postać to jest ktoś naprawdę rzeczywisty. Tak jak ja teraz opowiadam Wam trochę historię o moją nauczyciela, który jest nauczycielem z krwi i kości. Wtedy to zaczyna być coraz bardziej dla nas realne, namacalne. Nie jest to całkowicie hipotetyczny problem. No dobra, przejdźmy dalej. Sobie też stawiasz wymagania, prawda? Staram się sobie też stawiać wymagania. Bez wymagań wobec siebie nasza praca staje się nudna. No właśnie. Dotknęliśmy kolejnego elementu. Z czego wynika motywacja? Motywacja tej pani wynikała z jej własnych wewnętrznych potrzeb. Nie było to coś narzuconego. Ona sama starała się doskonalić. Ona sama wiedziała, w czym jest dobra, w czym jest słaba, co należy rozwinąć, jakie rzeczy na przykład, w jaki sposób pracować, żeby to nie było do końca zauważalne. No i właśnie ta motywacja wewnętrzna to jest coś, co nakręca nas do działania. Widzimy, obserwujemy, mierzymy się z różnymi rodzajami problemów. No i właśnie w te problemy zaczynamy się zagłębiać, czytać, doświadczać, eksperymentować. To jest właśnie nauka. No i właśnie to prowadzi nas do kolejnego pytania o celowość edukacji. Czyli, okej, czyli wiesz, dlaczego rozwijałaś te umiejętności? Tak, wiem. I staram się też uczniom uświadomić, że to, czego się uczą, jest lub może być im potrzebne. Że ma sens. Może jest im łatwiej z racji nauczanych przedmiotów. No i właśnie. To kolejny aspekt. Jeżeli stajemy się coraz lepsi, stajemy się też nauczycielami. A doskonalimy nasze metody. Natomiast zwróćcie na to uwagę, że jako nauczyciel to jest właśnie clue tego, co rozróżnia dobrego nauczyciela od tego, który jeszcze musi nad sobą popracować. Właśnie to wskazywanie uczniom tego celu.
Z drugiej strony widać tutaj pewien taki dysonans, dlatego że zaangażowanie w działanie tej pani wynikało właśnie z jej wewnętrznej potrzeby. Natomiast uczniom jednak trzeba uzmysłowić, dlaczego oni mają się tego uczyć, dlaczego to jest takie ważne. Mimo że nie zawsze wierzymy w te elementy, ale i tak powinniśmy ich do tego przekonać. No nic, co dalej. Ale też wydaje mi się, że jeżeli robisz coś z pasją, to trochę tym zarażasz innych. Niezależnie, czy jest to polski, czy matematyka. No i właśnie. Edukacja to fantastyczna przygoda. To coś, czym my się jaramy. To jest coś, czym my się po prostu ekscytujemy. No i właśnie my musimy zarażać innych. Gdy idę do szkoły i pracuję z uczniami, nie wyobrażam sobie pracy z podręcznikiem, który realizuję kolejny rok z rzędu. No, ja bym umarł z nudów całkowicie. Uważam, że każdy dzień w szkole, każda rozmowa jest inspirująca również dla mnie, bo ja się wtedy też bardzo, bardzo mocno uczę. No i właśnie tym zarażaniem, tą pasją, tymi cały czas otwartymi oczami, które niektórzy mogą uznać za lekki objaw wariactwa, powinniśmy też inspirować innych. No i właśnie, prowadzi to do nas do kolejnego pytania, czyli ale uczysz się również na zasadzie takiej, że pewien problem aktywuje w tobie chęć poszukiwania rozwiązania, tak? To jasne, podchodzę do sprawy zadaniowo. Problem należy rozwiązać. No i właśnie. Czy dzieci uczą się dlatego, że mierzą się z problemem, który mają do rozwiązania? Nie wiem, czy znacie taką metodę pracy, metodę cyklem Kolba. Cykl Kolba mówi o tym, że zaczynamy edukację od doświadczenia. Później zbieramy z niego refleksję. Kolejno obudowujemy to teorią, a następnie znowu wprowadzamy to w praktykę i kolejno doświadczamy. Bo właśnie powinniśmy wychodzić najpierw od tego doświadczenia. Niestety w normalnych warunkach edukacja polega na tym, że zaczynamy od teorii, no bo przecież nie możemy kogoś zmierzyć z problemem, bo to by się nie spodobało rodzicom, uczniom, jeżeli ten problem nie jest obudowany najpierw teoretycznie. No bo skąd uczniowie mogą znaleźć odpowiedź?
To teraz tak. Postanowiłem ciut, ciut sprowokować, no bo tak lubię. Dużo wyniosłaś z ostatniej rady pedagogicznej. To inna kwestia zupełnie. No, na to, jak prowadzę lekcje, mam wpływ. Na zapisy w prawie oświatowym żadnego. A rady pedagogiczne są takim ustawowym wymogiem. Czyli przychodzisz na zajęcia, na które nie masz wpływu? Nauczyciel odpowiada: przychodzę, bo muszę, bo taki jest system. Na samą formę, atmosferę, poruszane wątki mam, bo w tym uczestniczę. No i właśnie. Zobaczcie, jak punkt widzenia zmienia się w zależności od punktu siedzenia. Uczniowie przychodzą do szkoły, bo muszą. Nie mają żadnego wpływu na to, co się dzieje na lekcji. Są pozbawieni tego. Mają siedzieć, mają swoje obowiązki, też jakieś tam prawa, ale mają głównie swoje obowiązki. Muszą siedzieć i grać na zasadach, które zostały określone przez nauczyciela. Nie ma tutaj zbyt wielkiej swobody. Przychodzą i niektórzy, tak jak na przykład wyobraźmy sobie zebranie w szkole, przeglądają Facebooka, uzupełniają dzienniki, zajmują się plotkowaniem, rozmawiają o wielu, wielu rzeczach. Dlatego, że znajdują się w miejscu, w którym nie chcą się znaleźć. Bardzo podobnie do dzieci. No i właśnie w nas wszystkich na zebraniu, w nauczycielach i dyrektorach wzmacnia się frustracja. Jest to rzecz, której nie lubimy. Dyrektor musi to przerobić, bo taki jest jego obowiązek. Ma kilka naprawdę rzeczy. On chciałby to zrobić w sposób fantastyczny, ale jeżeli ktoś przychodzi z założeniem, będzie nuda, nieważne co by zrobił, nie przeskoczy tego. Również nauczyciel, przychodząc do dzieciaków, widzi, jak one się frustrują, jak one, niektóre nie chcą być w tej szkole i dają temu wyraz. A że dzieci mają trochę mniej instynktu samozachowawczego i niektóre też mają trochę mniej kultury osobistej, efekt może być druzgocący.
Spójrzmy sobie teraz bardzo obiektywnie na motywację naszych dzieci. Jak to wygląda? Dziecko w wieku 6, 10, nawet 17 lat cały czas jest w szkole pędzona takim bardzo silnym bodźcem motywacyjnym, mówiącym: ucz się, ucz, bo nauka to do potęgi klucz. Jeżeli będziesz się dużo uczył, to zostaniesz może ewentualnie jakimś klucznikiem, albo dostaniesz się na jakieś fajne studia. Taka obietnica przyszłości dla siedmiolatka, no wyobraźcie sobie, co ona temu siedmiolatkowi robi. No nic. <laughs> Całkowicie. Jest to dla niego abstrakcja. Te dziecko najchętniej zostałoby może strażakiem, bo się fajnie jeździ na tym takim wózku drabiniastym. No i Marshall z Psiego Patrolu też był strażakiem, a on był taki fajny i pocieszny. Albo policjantem, nie? To też jest ciekawe. Na nich to zupełnie nie działa. A my je gonimy i każemy im mierzyć się z czymś, no bo to jest w podstawie programowej. Bo wymaga od nas tego ministerstwo, że musimy przerobić podstawę programową. Abstrahując od tego, że jest to całkowita hipokryzja, o czym może też opowiem przy okazji następnego spotkania, no to jakby nie dajemy dzieciom wyboru. Oni się tego muszą nauczyć. I później my musimy od nich to wyegzekwować. Bo jak to wygląda, żeby ktoś, kto skończył szkołę średnią, nie znał wzoru na cosinus 2 alfa? Przecież to jest podstawa. No. Jest to fajny wzór, jest to ciekawe dla niektórych. No, ale bez tego setki osób żyją. I nie chodzi mi tutaj też o to, żeby podważać trygonometrię, bo to też jest olbrzymie niebezpieczeństwo, na które musimy zwrócić uwagę. Żeby przez przypadek tymi różnymi memami nie uzmysłowić dzieciom tego, że faktycznie ta nauka jest bez sensu. Bo nauka to jest fajny trening. Nauka to jest rozwój naszego mózgu. I o to chodzi w szkole, żeby ten nasz mózg cały czas poddawać treningowi. I spójrzmy na dzieciaki jak na samych siebie. Bo dzieci, to jak mówił Korczak, to są mali ludzie. To są osoby, które działają dokładnie tak samo jak my. To są osoby ze wszystkimi wadami i zaletami. Więc skoro widzimy, że na nas, na to, jak się rozwijamy, coś działa, To spróbujmy w ten sam sposób pracować z dzieciakami. One naprawdę podążają za tym. One nie muszą być cały czas gonione. One nie muszą być cały czas popędzane. One naprawdę chcą się uczyć. Trzeba im stworzyć ku temu możliwość. Dzięki serdeczne za ten odcinek i zapraszam Was do następnego. Zapraszam Was również do komentowania i subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia. Działamy.